Dzień dobry, witam Państwa na konferencji prasowej przed zaległym spotkaniem drugiej kolejki PKO BP Ekstraklasy pomiędzy Cracovią a Legią Warszawa. Jest z nami trener Cracovii, pan Jacek Zieliński. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
I na dobry początek poproszę o tradycyjny raport kadrowy.
Czy raport kadrowy jest, ja bym powiedział, cały czas zmienny, bo mamy trochę problemów, jeśli chodzi o takie sprawy typu infekcji jakichś, chorób, co teraz jest na porządku dziennym po meczu z Legią w Warszawie. No, z anginą wylądował w domu Filip Rózga, więc jego na pewno nie będzie na jutrzejszy mecz. Jest paru zawodników jeszcze mocno podziębionych, których stawiamy na nogi, no ale dopiero jutro zobaczymy co i jak.
Dziękujemy trenerze i w takim razie przechodzimy do zadawania pytań. Pierwszy pan Jacek Żukowski, Gazeta Krakowska, Dziennik Polski.
Dzień dobry, trenerze. Wiadomo, w jakich okolicznościach ten mecz jest grany 3 dni po śmierci profesora Filipiaka. W jaki sposób wy chcecie uhonorować profesora?
W jaki sposób chcemy uhonorować profesora? No, myślę, że najlepiej byśmy uhonorowali pana profesora, wygrywając ten mecz z Legią, grając dobre widowisko, bo oczywiście no, były głosy na temat przełożenia tego meczu, ale myślę, że pan profesor chciałby, żebyśmy ten mecz zagrali, żebyśmy zagrali dobry mecz, zapunktowali na koniec rundy. Słyszałem też głosy na temat tego, żebyśmy grali w dniu jutrzejszym w czarnych strojach. Ja uważam, że i takie nasze zdanie jest generalnie jako drużyny, sztabu, ukochany klub pana profesora Cracovia, to są biało-czerwone pasy. Z tego Cracovia słynie, tak Cracovia jest nazywana. Myślę, że tak właśnie powinniśmy wyjść w tym meczu i w ten sposób też uhonorować jego pamięć. Ale myślę, że najlepszym hołdem dla niego będzie po prostu dobra gra i wygrana w meczu z Legią.
Mhm. Czy jakieś akcenty będą? Nie wiem, typu czarne opaski na przykład, no, minuta ciszy, spodziewam się, że musi być.
Nie no, oczywiście, że będziemy grali z czarnymi opaskami, wszyscy będziemy w czarnych opaskach, natomiast myślę, że na pewno minuta ciszy.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania? Mateusz Miga, TVP Sport.
Dwa pytania mam, trenerze. Chciałbym jeszcze o profesora Filipiaka zapytać o pańskie takie osobiste wspomnienia na temat prezesa Cracovii, bo jednak była to ważna postać nie tylko dla tego klubu, ale w ogóle dla polskiej piłki.
Wiele wspomnień związanych z panem profesorem, bo przecież, co by nie mówić, ponad 4 lata wspólnie pracowaliśmy. No, wspaniały człowiek, myślę, że też duży znawca piłki nożnej, bo to trzeba powiedzieć, bo naprawdę znał się bardzo dobrze na piłce nożnej i współpraca z nim była czystą przyjemnością. No, przykro mi bardzo, że ta współpraca już się zakończyła, można powiedzieć, natomiast ja z panem profesorem mam same fajne wspomnienia, mimo że tam w poprzedniej mojej pracy były tam jakieś małe problemy, ale myśmy sobie to wyjaśnili i generalnie nasze relacje były bardzo dobre.
<clears throat> Okej, to na boisko. Michał Rakoczy mówił ostatnio, że jest trochę już przemęczony tą rundą i widać po nim, że no troszkę słabsza ta forma. Uda się jeszcze go na jutro postawić na nogi na ten ostatni mecz, czy jednak rzeczywiście on już wygląda na mocno podmęczonego?
Znaczy Michał jest mocno podmęczony, to jest jedna sprawa, druga sprawa, że dolega mu też uraz ścięgna Achillesa i on też już praktycznie był do zmiany w przerwie meczu w Warszawie. Natomiast jak będzie z nim jutro, no zobaczymy, jest jeszcze parę godzin, natomiast na pewno nie będziemy robić nic na siłę, żeby mu zrobić krzywdę, no, to mogę powiedzieć.
Czy jeszcze mamy jakieś pytania? Rafał Nowak, teraz pasy.
Panie trenerze, to może jeszcze podsumujmy ten pierwszy mecz w Warszawie. Przed meczem, kiedy rozmawialiśmy, zapowiadał pan, że będziemy chcieli, Cracovia będzie chciała czymś Legię zaskoczyć. No, patrząc z perspektywy tego, jak ten mecz wyglądał, trudno mi powiedzieć, żeby to się udało. Czy udało się zrealizować plan, czy może po prostu się go nie udało zrealizować? Niech pan tak rzuci okiem teraz na to spotkanie niedzielne i coś tam powie.
Znaczy, wie pan, gdyby się udało zrealizować plan, to myślę, że mówilibyśmy dzisiaj o innym przebiegu meczu w Warszawie, bo ile do przerwy to jeszcze wyglądało jako tako, no to po przerwie, po tej szybko straconej bramce, no posypało nam się to i rzeczywiście widać było, że nie mamy za bardzo czym Legii postraszyć. Także tutaj Nie wyszło to nam tak, jak chcieliśmy, ale jest jeszcze mecz jutrzejszy, trochę rzeczy do skorygowania, więc postaramy się to zrobić.
To ja jeszcze przez chwilę przy tej niedzieli zostanę, bo porównując ten ostatni mecz Cracovii na Łazienkowskiej, który się zakończył wynikiem 2-2, ten poprzedni, tam można powiedzieć, Cracovia zagrała na wyższej intensywności, próbowała więcej takich agresywnych doskoków pressingowych. Tutaj tak jakby Cracovia próbowała ten mecz trochę zabić, uśpić. No a pan mówi, że był pan zadowolony z pierwszej połowy. Czy właśnie taki był plan w takim razie?
Wie pan, tylko my mówimy tak, wtedy mecz to był mecz lutowy, początek okresu można powiedzieć, czy tam po okresie przygotowawczym, trochę inaczej też motorycznie wyglądaliśmy. Teraz widać, że to jest końcówka ligi, że pewne rzeczy już nie realizowane są na tej intensywności, jakbyśmy chcieli. Chcieliśmy też inaczej rozwiązać tą pierwszą połowę pod tym względem, że myśmy za krótko utrzymywali się przy piłce, bo było parę fajnych przechwytów, parę fajnych wyjść do kontrataków, natomiast zbyt szybko traciliśmy piłkę i to był nasz naprawdę duży problem.
Czy jeszcze może ma ktoś z dziennikarzy jakieś pytania? Grzegorz Wojtowicz, Polska Agencja Prasowa.
Legia zagra na pewno bez dwóch takich dość ważnych zawodników. Ślisza w środku pola, Kramera, który no, też pokazał, że jest skutecznym zawodnikiem. Czy to trochę zmieni według pana obraz, siłę Legii w tym meczu? I właśnie jeszcze a propos tego, czy to, że gracie u siebie, no pewnie mimo wszystko przyjdzie bardzo dużo kibiców, żeby oddać hołd profesorowi. Czy liczycie na to, że no jakieś takie też inne trochę nastawienie psychiczne piłkarzy na ten mecz, że tutaj mimo, że to jest ostatni mecz, to się da już nawet nie te 100, 120, ale jeszcze więcej z siebie. Czy liczy pan na taki efekt?
Liczę na taki efekt, bo raz, że to jest ostatni mecz, drugi raz, że mecz z Legią, no i ten mecz będzie też rozgrywany no, w specyficznych warunkach, więc ja liczę na to, że raz, że nam publiczność pomoże, druga sprawa, my już musimy, już nie ma tam dywagacji co i jak, kiedy następny mecz, tylko musimy naprawdę dać maksa z wątroby. Natomiast no, mówi pan, że wypadają Ślisz i Kramer, no ale wracają po pauzie kartkowej Elitim i Ribeiro, także generalnie Legia ma na tyle mocną drużynę, że tutaj myślę, że to akurat będzie, nie wiem, ale być może niezauważalne.
Czy jeszcze mamy jakieś pytania?
Panie trenerze, niezależnie od wyniku tego spotkania, można się pokusić o pewną ocenę tej rundy Cracovii. Jak na razie w 18 meczach 18 punktów. Jak pan to robi, że trybuny w pana wierzą? I czy jest szansa, żeby uwierzyła w pana także pani Elżbieta Filipiak? Bo chodzi o to, że trenerzy, którzy osiągają takie wyniki, najczęściej muszą się zastanawiać, czy będą prowadzili drużynę w kolejnym spotkaniu. Czy jest szansa, żeby Cracovia wyglądała lepiej na wiosnę tak naprawdę?
Podsumowanie rundy, to jest jakby pierwsza rzecz.
No tak, ale ja nie będę teraz podsumował rundy, bo to myślę nie jest na to czas teraz, żeby podsumować rundę.
18 punktów.
Przed nami jeszcze ważny mecz, który, co by nie mówić, wynik jego może zmienić postrzeganie tej drużyny, przynajmniej w jakimś niewielkim stopniu. Natomiast zdaję sobie z tego sprawę, że postawa nasza w tej rundzie, a szczególnie dorobek punktowy, to nie jest powód do dumy. No i my sobie zdajemy z tego sprawę. My się nie chełpimy tym, że graliśmy parę niezłych spotkań, w których nam się nie udało wygrać, bo były remisy i tak dalej, i tak dalej. Nie mówimy o tym, ileśmy punktów stracili, ile mogliśmy mieć. Nie wyszła nam ta runda. To jest na pewno fakt. Natomiast ja jestem przekonany, głęboko w to wierzę, że możemy grać zdecydowanie lepiej w piłkę, że będziemy grali na wiosnę lepiej w piłkę, natomiast jak to się potoczy na wiosnę, w jakim układzie personalnym, no to już nie zależy tylko ode mnie.
Panie trenerze, czy w takim razie będzie szansa na podsumowanie tej rundy? Bo mecz jest w środę, potem wiadomo w czwartek ceremonie związane z pożegnaniem profesora i pewnie jest już plan, żeby zawodnicy rozjechali się do domów. Czy będzie czas, żeby to podsumować? Czy jest pan umówiony z zarządem na to, żeby podsumować tę rundę i zastanowić się, co się dzieje dalej?
Wie pan, na razie sytuacja jest na tyle dynamiczna. W środę mecz, w czwartek jesteśmy na pogrzebie, w niedzielę już zaczynają się święta, więc nie podejrzewam, żeby była szansa na to, żeby się spotkać, podsumować rundę. Być może uda się to zrobić między świętami a Nowym Rokiem. Natomiast na chwilę obecną ja się skupiam na meczu, a nie na podsumowaniu rundy.
Panie trenerze, ja przepraszam, że ja tak się tego czepiam, ale kibice Cracovii mają trochę taką słoniową pamięć. Ostatni spadek Cracovii w sezonie 2011-2012 sytuacja wyglądała bardzo podobnie. Ostatni mecz rundy jesiennej Cracovia grała z Legią i uznawano wtedy za sukces remis. To jakby uspokoiło nastroje, ale w konsekwencji Cracovia spadła. Niezależnie od wyniku tego meczu, który jest jutro, sytuacja Cracovii jest bardzo trudna. W ubiegłym sezonie trzeba było mieć 37 punktów, żeby się utrzymać, a Cracovia zdobyła 18. Przypomnę, że na wiosnę mamy 15 spotkań do rozegrania, z czego wyjazdy na Śląsk, Jagiellonię, Pogoń i Lecha. Panie trenerze, jak ta sytuacja może wyglądać? Co trzeba zrobić, żebyśmy niezależnie od wyniku meczu z Legią mogli spokojnie zimować?
Ja już o tym mówiłem w czerwcu, gdy zaczynaliśmy tą ligę i gdy były dyskusje na ten temat, o co będzie grała Cracovia. Ja powiedziałem, to będzie sezon przejściowy do Cracovii, okienko czerwcowe praktycznie skończyło się tym, że dokoptowaliśmy paru juniorów do składu, więc ten zespół powinien zostać wzmocniony w zimie. To jest pierwszy warunek. To jest pierwszy warunek. Jeśli pozostali podleczą się, dojdą do swojej dyspozycji, ci, którzy również są w kadrze, a nie grali, jestem przekonany, że Cracovia na wiosnę będzie zdecydowanie mocniejsza. Ja teraz nie liczę, z kim gramy na wyjeździe, z kim u siebie, ile punktów. Na chwilę obecną skupiamy się na Legii i wierzę w to, że ten zespół na wiosnę będzie zdecydowanie mocniejszy. Tyle mogę powiedzieć.
Panie trenerze, no jeszcze a propos właśnie tych wzmocnień, bo wiadomo, no też macie teraz inne sprawy na głowie, no ale już wcześniej pan mówił, że jak gdyby kandydaci są wytypowani, jakieś rozmowy podjęte, czy można się w zasadzie jakichś konkretów spodziewać w miarę szybko, jeśli chodzi o te wzmocnienia, czy tu kibice mogą po prostu oczekiwać jakichś informacji oficjalnych, nie wiem, na początku stycznia, gdy zaczniecie przygotowania?
Ja myślę, że tak, że no bo trwają rozmowy z trzema, czterema zawodnikami. Pytanie, jak to wszystko się zakończy. Natomiast jesteśmy po rozmowach. Ja też rozmawiałem z dwoma zawodnikami osobiście. Wierzę, że coś z tego wyjdzie, natomiast no, parę rzeczy, wiele rzeczy już nie zależy ode mnie. No, pewne rzeczy mogę pociągnąć, natomiast dalej te rzeczy powinny się toczyć już w kuluarach, powiedzmy, gabinetów klubowych, więc wierzę, że wzmocnimy ten zespół.
Panie trenerze, to ja jeszcze o jednej rzeczy chciałem pana zapytać o pana zdanie i pana opinię. Konferencja po meczu niedzielnym miała taki kształt, że pan najpierw się wypowiadał, a po panu się wypowiadał trener Legii. I on tam dwa razy wręcz powiedział o tym, że to Cracovia nie zgodziła się na przełożenie meczu. Może warto by było, ja pana zachęcam do takiego oświadczenia, żeby przypomnieć, że gramy mecz drugiej kolejki, pierwotnie zaplanowany na 30 lipca, który został przełożony ze względu na decyzję Legii. I żeby nie poszło w przestrzeń medialną taki przekaz, że to Cracovia jest winna tego, że gramy w grudniu w piłkę ten mecz, tylko że tak naprawdę to Legia zawnioskowała o przeniesienie tego meczu. Ja bym chciał, żeby trener to powiedział, a nie żebym ja to powiedział.
Nie, no ale ja już od początku mówiłem, że tylko winni się tłumaczą. My nie jesteśmy winni absolutnie tej sytuacji. Mieliśmy grać w lipcu przy pełnym stadionie, przy, jestem przekonany, dobrym dniu meczowym, który by przyniósł klubowi dużo pieniędzy. Nagle się okazało, że proponowana data, przecież my nie myśmy tą datę ustalili, tylko Polski Związek Piłki Nożnej z Ekstraklasą wspólnie. 20 grudnia nie odpowiada Legii, proponowano przełożenie meczu na rundę wiosenną i byliśmy się skłonni na to zgodzić. Natomiast nie tydzień przed rozpoczęciem rundy wiosennej, gdzie praktycznie mówiono nam o tym, że w grudniu możemy grać w ciężkich warunkach, a na przełomie stycznia i lutego w jakich warunkach będziemy grali? To jest pierwsza sytuacja. Dlaczego nam nie zaproponowano, dobra, zagracie mecz w marcu, kiedyś tam przy dobrej pogodzie. Tylko tak jak ktoś tam sobie zażyczył. Nie zgodziliśmy się po prostu na to, bo uważamy, że to też nie fair było ze strony stron, które wnioskowały o to. Mecz z lipca przełożono na 20 grudnia, nie pytając nas w ogóle o zgodę, a teraz nagle my jesteśmy głównym winowajcą, że musimy grać 20 grudnia. To jest moja odpowiedź.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania do pana trenera? Jeśli nie, w takim razie serdecznie dziękujemy i zapraszamy na jutrzejsze spotkanie o godzinie 19.
Dziękuję bardzo. Do jutra.